Od poniedziałku nasze miasto jest stolicą światowej literatury, a to wszystko za sprawą kolejnej, czternastej edycji Festiwalu Conrada. W tym roku na szczęście całkowicie przeprowadzonej stacjonarnie. Możecie przyjść na wydarzenia festiwalowe i wziąć w nich udział bezpłatnie. Cały program znajdziecie na stronie festiwalu, a ja serdecznie zapraszam Was również na targi książki, gdzie również będziecie mogli znaleźć ślady twórczości Josepha Conrada.
Zdecydowaliśmy się mówić o wspólnotach w tym roku w sposób jawny, choć w sposób ukryty mówiliśmy o wspólnotach przez czternaście lat. Literatura dla nas jest kwestią wspólnotową w tym sensie, że pisanie książek, czytanie książek, wydawanie książek jest zawiązywaniem pewnej wspólnoty w obrębie innych wspólnot. Mamy wspólnotę na przykład narodową, mamy wspólnotę państwową, mamy wspólnotę kulturową, mamy wspólnotę rasową, mamy wspólnoty, mamy nieskończoną ilość różnych wspólnot. Chodzi tylko o to, byśmy uzmysłowili sobie dwuznaczność należ- przynależenia do, do, do wspólnoty. Każdy z nas należy do jakiejś wspólnoty.
Myślę, że z ciekawością pójdę na spotkanie premierowe książki Jana i Marii Peszków. Oczywiście też z Carmen Marią Machado, czyli bohaterką naszej okładki Kraków Culture, ale też niezwykłego głosu nowej prozy poświęconej nurtowi queer w literaturze. No i oczywiście spotkanie z Esposito, z najlepszymi, z najważniejszymi pisarzami, pisarkami także literatury polskiej.
Pierwszy koncert w Ogrodach Sztuki wystąpią y, muzycy już bardzo znani, ale tego młodszego lub średniego po pokolenia. Y, Mówię o pani Derlak i, i, i o Pawle Kaczmarczyku. Y, Następnie przenosimy się do Nowohuckiego Centrum Kultury, gdzie głos będą mieli ci, co mają głos. Dwójka wspaniałych wokalistów jazzowych. Ewa Bem, dawno niewidziana w Krakowie, ze swoim regularnym zespołem i, i Stasiu Sojka. Po tym koncercie w N C K u, w klubie Studio, wystąpi dla mnie najwspanialsze, najwspanialsza współczesna gwiazda takiej kontynuacji muzyki Prince'a, czyli Judith Hill. I następnie koncert finałowy z rozdaniem helikonów, który odbędzie się w Teatrze Słowackiego i to będzie Leszek Możdżer.
Pomnik Adama Mickiewicza na krakowskim rynku jest niewątpliwym symbolem naszego miasta. A co może być lepsze niż jeden pomnik? Drugi, bliźniaczy, postawiony po drugiej stronie Sukiennic. A o co chodzi?
W dwieście lat od wydania ballad i romansów Adam Mickiewicz ma kolejny pomnik na krakowskim rynku. Po drugiej stronie Sukiennic od ulicy Szewskiej został wzniesiony taki sam monument, jak od stu dwudziestu czterech lat stoi na rynku od strony ulicy Siennej. Trzeba było uchwały Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, aby rok dwa tysiące dwudziesty drugi był rokiem romantyzmu polskiego, a poeta przestał czuć się samotny i otrzymał brata bliźniaka.
To nie jest sen, to jest teatralna rzeczywistość i to jest udowodnienie, że w teatrze nie ma rzeczy niemożliwych, więc Adam Mickiewicz stoi również tutaj, co nie znaczy, że oryginał zniknął ze swojego miejsca. Wydaje się, że właśnie Adam Mickiewicz jest idealną twarzą dla festiwalu Materia Prima, festiwalu, który jest przecież festiwalem formy, a więc tego, co w teatrze jest właśnie pozawerbalne, czyli coś, co stanowi język uniwersalny, niezależny od narodowości, wyznania, rasy. Adam Mickiewicz, który był na emigracji w Paryżu, zetknął się tam z teatrem, który się nazywał Cirque Olympique, który powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku. To był teatr, w którym można było wystawiać przedziwne rzeczy.
Mamy perspektywę roku, prawda? My rozpoczynamy proces, który, który zacznie się mappingiem. Poza tym to jest oczywiście otwarcie pierwszej edycji Biennale. Biennale, które ma się zająć nowymi technologiami na różnym poziomie. To jest oczywiście swego rodzaju dialog między sztuką a nauką. Osadzamy nasze prace tych, których międzynarodowe jury wybierze, osadzamy w przestrzeni cyfrowej. To są technologie, które związane są z sztuczną inteligencją, z V R-em, z augmented reality, rzeczywistością rozszerzoną i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza edycja ma, jest zatytułowana ePolis, a bierze się to stąd, że miesiąc w miesiąc przez do, dwudziestego, do jesieni dwudziestego trzeciego roku będziemy mieli na portalu, który jest towarzyszy projektowi, będą tematy raz w miesiącu, będą takie tematy przewodnie. To jest, ma charakter holistyczny, do tego serdecznie zapraszamy. To będzie domena otwarta, to jest kultura futura kropka p l.
Dziś dość nietypowy temat jak na flash kulturalny, natomiast bardzo ważny, ponieważ dotyczy waszego bezpieczeństwa. Wczoraj w godzinach od dwudziestej pierwszej do drugiej w nocy odbyły się w jednym z tuneli Trasy Łagiewnickiej ćwiczenia taktyczno-bojowe pod nazwą Trasa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Wzięły w nich udział zastępy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie, Komendy Miejskiej Policji w Krakowie, Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Krakowa, przedstawiciele Trasy Łagiewnickiej S A w Krakowie, M P K w Krakowie oraz służb współdziałających. Ćwiczenia obejmowały realizację dwóch bloków tematycznych: działań ratowniczych podczas wypadku masowego z udziałem dużej ilości osób poszkodowanych oraz realizacji działań specjalistycznych w zakresie ratownictwa medycznego, technicznego, chemicznego i ekologicznego.